Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 9 września 2025 roku. A teraz w studiu Telewizji Kniaziowskiej przemówi redaktor naczelny Kniaziowskiej Agencji Prasowej. Dzień dobry, proszę Państwa. Po raz kolejny występuję na antenie Telewizji Kniaziowskiej, aby omówić ostatnie, najważniejsze dla całego społeczeństwa sprawy, które są również nagłaśniane przez Kniaziowską Agencję Prasową, jak i przez Fryszar Film Rudiota. Zacznijmy od tego, że mamy już wrzesień i z pewnością każdy sobie zdaje od tego sprawy, bo jest to już dziewiąty dzień tego miesiąca. Oznacza to, że na koniec tego miesiąca zakończy się Narodowy Plan Rozwoju Gospodarki, który został uchwalony z pomysłu szanownego Wielkiego Księcia, Marszałka Lidera Fryderyka przez Komitet Centralny Zjednoczonej Partii Królików 3 lipca bieżącego roku. To oznacza, że wkrótce dojdzie również do wszelakich rozliczeń wszystkich robotników, a w szczególności dyrektorów ministerstwa i członków ZPK, czy wywiązali się ze swoich wszystkich zadań przydzielonych im w wyniku Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki. Już teraz, mimo że jeszcze zostały 3 tygodnie do jego zakończenia, należy już przyznać, że duża część jego zakończyła się pełnym sukcesem. Infrastruktura kolejowa jest już w pełni ukończona, po tym gdy w dniu wczorajszym szanowny Wielki Książę, marszałek i lider Fryderyk dokonał otwarcia linii kolejowej między Kajzerogradem a Formacją przez Kwidemburg. Podobnie jest z kopalniami, tutaj jednak należy poczekać na ich koniec. Budowane są 3 kopalnie węglowe, numer 5, 6 i 7, ale z pewnością w ciągu 3 tygodni zostaną one ukończone, bowiem ich budowa już teraz jest na bardzo zaawansowanym poziomie. Tu też trzeba mówić o sukcesie. Również na poziomie elektryfikacji, której rewolucja w kraju obecnie trwa poprzez budowę pierwszej, tak wielkiej w Wielkim Księstwie Królików, elektrowni węglowej, która jeszcze na dodatek będzie opalana węglem niesprowadzanym, a węglem państwowym z Wielkiego Księstwa. Natomiast z innych spraw, spoza kwestii realizacji Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki, mamy okres końcówki żniw, kiedy zbierane są ostatnie już między innymi jabłka, buraki czy fasola szparagowa. Jest to też czas ostatecznych podsumowań żniw w roku 2025. Jak dobrze Państwo wiedzą, zima 2024-2025 nie należała do najlepszych, ale jak jednak Ministerstwo Rolnictwa i Kniaziowska Agencja Prasowa informują, ten rok będzie o wiele lepszy. Mówił nawet sam szanowny Wielki Książę Marszałek Lider Fryderyk na jednym ze spotkań Komitetu Centralnego Zjednoczonej Partii Królików jeszcze przed paroma tygodniami, będąc już pewny sukcesu, który się dokonał w tym roku.
Dobry wieczór. Szanowny następca tronu przywódca Rudolf dokonał otwarcia dworca cywilnego w dzielnicy Frypeszt Północny miasta stołecznego Kajzerogradu. W mieście stołecznym Kajzerogradzie w wyniku Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki i z rozkazu szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka obecnie realizowany jest projekt budowy elektrowni węglowej, która będzie pierwszą tak wielką na terenie całego państwa. Jednak należy zauważyć, że oprócz samej elektrowni węglowej i magazynów rozbudowa obejmuje również powiększenie ilości torów kolejowych i stacji kolejowych na terenie miasta. Powstanie dworzec transportowo-pasażerski w dzielnicy Fryszgiągde oraz w dzielnicy Frypeszt Północny, w samym sercu stolicy naszego kraju. I ten właśnie dworzec, ukończony jeszcze przed ukończeniem całej elektrowni, w dniu dzisiejszym otworzył szanowny przywódca Rudolf. Szanowny przywódca Rudolf, wielki architekt narodu króliczego, wziął pod swoją opiekę projekt budowy elektrowni węglowej i budowy innych obiektów z tym związanych, z tym dworca i innych obiektów na terenie Frypeszt Północny. Szanowny przywódca Rudolf od początku uroczystego otwarcia, które na początku się odbyło, był bardzo zadowolony z architektonicznego wyglądu budynku. Następnie po oficjalnym otwarciu szanowny przywódca Rudolf dokonał wizytacji budynku dworca, udzielając w nim wskazówek na miejscu dotyczących utrzymania porządku przy dużej ilości pasażerów, która będzie się przewijać przez ten bardzo ważny dworzec. W następnej kolejności ukochany przywódca Rudolf udał się do warsztatu i lokomotywowni, które są częściami składowymi całego kompleksu dworcowego. Szanowny przywódca Rudolf wcześniej jeszcze odwiedził peron stacji, gdzie oglądał i udzielał wskazówek na miejscu dotyczących torów kolejowych linii kajzerogradzkiej. Na zakończenie szanowny przywódca Rudolf udzielił wskazówek na miejscu dotyczącej naprawy pociągów jako ekspert inżynierii kolejnictwa. Delegacja Republiki Elbląga złożyła kosz kwiatów pod kolumną szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka na Placu Kniaziowskim w Kajzerogradzie. Ekscelencja Wielki Książę Królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików, sekretarz generalny Komitetu Centralnego Partii Fryderyk jest bohaterem Wielkiego Księstwa Królików, jak i też Republiki Elbląga, co jak najbardziej przyznała delegacja zagraniczna właśnie z tego państwa, która w dniu dzisiejszym na Placu Kniaziowskim pod kolumną wspaniałego marszałka złożyła kosz kwiatów wypełniony w szczególności różami.
Jest to kolejny symbol podziękowania za pomoc, jakiego Wielkie Księstwo Królików udzieliło Republice Elbląskiej w kwietniu i maju 2024 roku, kiedy to państwo walczyło o swoją niepodległość z innymi państwami, które je brutalnie zaatakowały. Na terenie Księstwa Alszańskiego przeprowadzane są manewry artylerii lekkiej i średniej. Szanowny Wielki Książę Marszałek Lider Fryderyk i Ministerstwo Wojny poleciło rozpoczęcie manewrów, które będą trwały przez kolejne 3 dni, a biorą w nich udział pułki artylerii lekkiej, średniej, jak i artylerii przeciwlotniczej i przeciwpancernej, które odbywają się na wielu wzgórzach, polanach, łąkach w Księstwie Alszańskim. Te manewry są oznaką tego, że Armia Kniaziowska nigdy nie spoczywa i cały czas jest gotowa na wszelkie zadania, które by mogły być nawet nagle polecone z rozkazu szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka ku bezpieczeństwu ludowi króliczemu. Dowódca naczelny Armii Kniaziowskiej, szanowny wielki książę, marszałek lider Fryderyk, polecił te manewry jak najszybciej. Armia Kniaziowska musi być gotowa na wszelkie potrzeby, w szczególności, że na naszej południowej granicy toczy się wojna domowa, w którą interweniuje basynialistyczna dyktatura Bydgoszczy. To też musimy być gotowi na wszystko, co się może wydarzyć w ciągu następnych dni. Dobry wieczór. Nie tylko ukończenie dworca w dzielnicy Frypysz Północny, ale i kolejne postępy na terenie budowy elektrowni węglowej w Kajzerogradzie. W ciągu ostatniej doby na terenie budowanej elektrowni węglowej na terenie miasta stołecznego Kajzerogradu naprawdę wiele się działo. Już w dniu dzisiejszym ukochany przywódca Rudolf dokonał otwarcia nowego dworca w dzielnicy Frypysz Północny, który jest częścią planu elektrowni węglowej. Ale nie tylko to. Wybudowano fundamenty peronu oraz dworca pasażersko-transportowego w dzielnicy Fryszgiągde. W samym kompleksie elektrowni węglowej również coraz większe postępy. W ciągu zaledwie ostatniej doby wybudowano od zera nowe drogi oraz wybudowano magazyn, gdzie będzie składowany węgiel. W kompleksie kopalni węglowych w Górach Kamiennych rozpoczęły się prace budowlane nad centralnym budynkiem administracyjno-szkoleniowym. Podczas gdy bez przerwy budowane są kopalnie węglowe nr 5, 6 i 7, to trwają kolejne prace budowlane niezwiązane już czysto i stricte z wydobyciem węgla, ponieważ do utrzymania kopalni węglowych są również potrzebne inne budynki, takie jak administracyjny czy szkoleniowy. I właśnie budowa głównego takiego budynku, który będzie zresztą murowany, w dniu dzisiejszym się rozpoczęła i trwa ona niesamowicie szybko. Dobry wieczór. W dniu dzisiejszym doszło do otwarcia szpitala miejskiego w Staburgu.
Bohaterska polityka Zjednoczonej Partii Królików polegająca na regionalnym działaniu dla dobra lokalnych społeczności króliczych działa jak najlepiej. Bohaterskie rozkazy reformy szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i liczne patronaty ukochanego przywódcy Rudolfa dają sukcesywne projekty, które sprawiają, iż w niewielkich czy większych miastach żyje się coraz lepiej. W stolicy księstwa staburskiego, Staburgu, ukończono ambitny projekt szpitala miejskiego, który składa się z bardzo wielu kondygnacji w budynku głównym, bo aż trzech, z parterowego łącznika z zajezdnią karetek oraz dwupiętrowych przychodni szpitalnych. Jest to wielki sukces, ponieważ na terenie księstwa staburskiego takiego obiektu bardzo brakowało. Raport z wojny domowej w Republice Toruńskiej. W przeciągu ostatnich 24 godzin rebelianci zdołali zająć część dzielnicy Wrzosy, powiększyli teren na terenie przemysłowej części Mokrego, część dzielnicy Koniuchy, kolejna rebelia wybuchła w dzielnicy Chełmińskie Przedmieście, przejęli całkowicie okolice Portu Starotoruńskiego oraz połączyli dwie mniejsze rebelie w dzielnicy na Skarpie. Natomiast wojska rządowe współpracujące z baseniarystyczną dyktaturą Bydgoszczy, pod którą są kuratelą, przejęli część dzielnicy Bydgoskie Przedmieście, dokładnie łąk na tej części i niewielkie fragmenty dzielnicy na Skarpie. Baseniarystyczna dyktatura Bydgoszczy, która rządzi marionetkowym państwem toruńskim, wydała oświadczenie, w której informuje o zwiększeniu pomocy wobec swego państwa marionetkowego i tamtejszego rządu walczącego z rebelią. Dotychczas baseniary bydgoskie wspierały jedynie to państwo swoje marionetkowe dosyłaniem sprzętu czy artylerii, aczkolwiek ogłosili, że od dnia jutrzejszego wojska bydgoskie będą przeprowadzały naloty na pozycje rebelianckie, aby ułatwić stłumienie rebelii na terenie marionetkowego państwa toruńskiego. Królicze światowe informacje zakończone.
Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.